Dzień dobry, dzień dobry. Chwilę temu dotarliśmy na chatkę. Kolega odebrał nas z lotniska i przybyliśmy. Chłopaki poszli nad rzekę porzucać chwilę za szczupakiem, a ja w międzyczasie korzystam z okazji. Wklejam i wkręcam wkręty, ponieważ moje ostatnie buty nie przeżyły zawodów, podeszwa odpadła praktycznie cała. Teoretycznie miały być buty na filcu. Chłopaki z Caddisa podesłali mi dziesiątki i jedenastki. Jedenastki były na filcu, a dziesiątki na gumie ze względu na to, że dziesiątek na filcu nie mieli. No i rozmiarowo niestety dziesiątki lepiej pasują. Jedenastki teoretycznie na długość mogłyby też być ok, ponieważ tam grubsza skarpeta i nie byłoby problemu, ale jest problem z luzem w stopie, ponieważ mam dość wąską stopę i te buty się średnio trzymały, latały luzem. Chłopaki wracają właśnie. Zaraz zobaczymy, jakie nastroje. Czy coś wzięło, nie wzięło? Jakie plany na dzisiaj? Czy jedziemy dalej nad jeziorko? Gdzieś szukać jakiejś spokojnej wody. Jak tam pany?
No po szczupaku.
Oczywiście.
Nie mów, że nagrywasz.
No pewnie, właśnie mówiłem, a wy przyszliście i naprawiliście film. Odejdź, to nic dla ciebie. Bez przeciągania przebraliśmy się i pojechaliśmy nad jezioro, gdzie czekała na nas łódka. Pierwotnie plan był taki, że ja z Piotrkiem będziemy łowić na muchę, Konrad będzie uskuteczniać spinning, a Felek jak typowy przewodnik będzie sterować naszą łodzią. Przez prawie 6 godzin pływania założenia się jednak zmieniły, ale o tym przekonacie się w dalszej części. Warto jeszcze na tym etapie powiedzieć kilka słów o pogodzie. Dzień przed naszym przylotem Norwegię nawiedziły ulewy i woda w rzekach i jeziorach osiągnęła najwyższy stan od ponad 40 lat.
Słucham?
Tak naprawdę nie wiedzieliśmy do samego końca, czy wyjazd nie skończy się kręceniem much w leśnej chacie.
No. Kawałeczek.
I co to pierwszy rzut i bez ryby w Norwegii? Coś nie tak.
No w to samo miejsce ile można poczekać, że przyjdą. Spokojnie, to sieja chyba. Spokojnie.
No i pierwsza rybka z jeziora. Pięknie.
<laughs>
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Pierwsza ryba z jeziora.
Jednak nie sieje.
Pierwsza ryba z jeziora. Fantastycznie. Nie byłem pewien tego, co się wydarzy, ale się wydarzyło. Pozytyw. Co to za mucha, panie? A to moja mucha.
Teraz już jest moja.
<laughs> To dobrze tu trafić.
No.
Bez kontaktu z rybą przez prawie 3 godziny pływania moje nastawienie powoli zaczęło spadać. Kombinowałem cały czas z muchami i ich prowadzeniem, aż w końcu dopłynęliśmy na drugi brzeg jeziora. W moim przypadku skuteczne tego dnia okazało się wolno prowadzone mikronimfy z linki w trzeciej klasie tonięcia. Siedzi.
Jest.
Jest ryba. Tylko że żyłka 12.
Ile?
12.
Jest kolejna ryba, tym razem Grzegorz. I sieja znowu.
No lipa.
A nie. Lipień. Tym razem lipień z jeziorka. Pięknie.
O, jest.
Mamy kolejną rybę na łódce.
No i ładnie.
Wspaniale.
Super.
Fotkę poproszę. Poszedł.
Pięknie.
Dzięki wielkie. Kurczę. Takie coś. Skórzak.
No tak.
Siedzi.
Fajna ryba. Patrz tu, ładny lipień.
Dobrze.
No i tym razem Grzesiu. Ładny lipień, naprawdę fajny lipień. Taki pod 4 dychy. No ale ładnie chodzi.
Hej, ty co ty robisz?
Ładnie chodzi.
Tylko się nie zepsuj.
Jezioro daje nam fajne wieczorem efekty.
Wow!
O, pięknie to chodzi, pięknie.
Kurczę, żyłka 14, więc nie chcę go
Ładna ryba, ładna.
przedobrzyć.
Mamy podwójne ryby.
O, pięknie.
Obracam się i Konrad holuje rybę. Znowu spinning. Proszę. I jest kolejny lipień. Też ładna ryba.
Wspaniale.
Proszę.
O.
No nieźle. Ja nie mam baterii.
Ładny.
O.
A ja nie mam baterii.
A u mnie się nagrywa.
Kurwa, czekałem aż włączycie.
U mnie się cały czas nagrywa.
Tak?
No to pewnie.
Co ty gadasz?
No wcześniejszą też przecież miałem nagraną.
Ja, tak silnikiem.
To...
Też nie wypadało mi największej ryby złowić. Pewnie tak naprawdę ją urwałem.
<laughs>
Tak, dobra, to się cieszę.
Będzie? Jeszcze. Teraz nas wyjeżdża.
Siedzi. Jest rybka kolejna, pięknie.
No ten jest taki malutki, no. Ale jest. Czyli co, ciągniesz tą rybę?
Na skoczka, no. Pierwsza ryba na skoczka. W którymś momencie Konrad zaproponował wymianę muchy na spinning i oto efekty.
I one też i tak chodzą. No ale patrz, jakie oczko tam było. Tam o.
Mogę sobie tutaj na tym usiąść?
Śmiało. Weź zobacz. Pierdziela, pierdziela.
Kiedy ostatnio spinning w ręce miałem, masakra. A tu od razu coś było. No powiem wam, że na siedząco to nie jest taka łatwa sprawa. Siedzi. Ryba.
Od razu tu wpadło.
Kurde, mówił. Kolega tutaj, kolega.
Dynamicznie. Ładna ryba. Widziałem błysk.
Ładna ryba. Ładna ryba.
40.
Tak, wyłączyłem to, kurde, to.
Haha, pięknie, kurczę. Obst.
O, ja, ładny lipień. No i Grzesiek wziął do ręki spinning i proszę, jaki ładny lipień.
Ja pierniczę, to z tym muszę mieć zdjęcie.
Piękny lipień.
Dzięki.
Weź go tu, Grzegorz, zaprezentuj. Fajnie siedzisz do zdjęcia, powiem ci, wiesz?
A dziękuję.
Ale jest 40, no jest ponad 4 dychy taka ryba.
No to moja życióweczka lipionka jest. Skubane, one są tak żywe tutaj.
Duży. 45.
45, wspaniale. Lipek 45.
Tu masz zdjęcie ładne? No nie wiem. No mówiło się tych lipieni trochę.
Już wypuścisz go? Ewentualnie, bo kurczę, cały z lipienia jestem.
Czekaj, falujcie, byśmy nie...
Po co myśmy tego lipienia mierzyli, jak to na spinning było?
Ale na końcu masz muchę, ale muchę robią.
<laughs> Dzień pierwszy połowów dobiega końca, powoli. Chłopaki jeszcze walczą. Ja już sobie na razie na chwilę podarowałem. Przed chwilą nawet powalczyłem chwilę ze spinningiem i złowiłem rybę. Panowie, jakbyście podsumowali dzisiejszy dzień?
Ładna pogoda.
Teraz. <laughs> Typowo wędkarska.
Czy ryby się trochę uaktywniły?
Nie no, jak mam powiedzieć, że całą noc żeśmy spędzili praktycznie na nogach, to ja nie jestem w ogóle w tej chwili zmęczony, bo jednak trochę było, kurde, tej wędrówki.
W sumie racja, bo teraz chyba po 19 gdzieś, nie? Mniej więcej.
No.
Godzina.
Co
20:30.
A, 20:30, ok.
myśmy spali?
Ja 15 minut plus w samolocie chwilę.
Praktycznie nie spałem wcale.
Ja tam skorzystałem z samolotu.
Dzięki za oglądnięcie w całości pierwszego filmu z wyprawy do Norwegii. Niebawem kolejne, więc subskrybuj, by nie przegapić. Zapraszam również do odwiedzenia partnera kanału, sklepu Caddis.pl. Do zobaczenia nad wodą.